Dzień dobry, witam. Rafał z Ozon Mat, część druga, ozonowanie mieszkania. Pierwszą czynnością, jaką zrobiłem, było oczywiście dokonanie rozmowy, czyli tak zwanego wywiadu środowiskowego z właścicielem mieszkania, czy panią właścicielką, jak zwał, tak zwał. Następnie policzyliśmy kubaturę, zaraz Wam pokażę, po czym dokonaliśmy pomiaru temperatury oraz wilgotności. Do pomiaru temperatury użyłem, tak jak widzicie, pirometra. Mamy średnią siedemnaście i pół stopnia. No i żeby nie być gołosłownym, oczywiście mamy różne mierniki. Miernik do pomiaru kubatury, miernik lotnych związków oraz innych związków szkodliwych przed ozonowaniem i po ozonowaniu. To dla ludzi, którzy robią protokoły i zajmują się tym zawodowo. Mierniki stężenia ozonu. Ten jest o tyle fajny, że pokazuje nam jeszcze temperaturę i wilgotność. Ten jest mega fajny, ponieważ pokazuje nam całe dobre stężenie i on naprawdę ekstra działa. Więc dobra, jak widzicie, te mierniki wskazują nierównomierne stężenie z tego względu, że no, były różnie kalibrowane. I tak jak mój znajomy pan Tomek z, z zaprzyjaźnionej firmy mi e, produkującej ozonatory powiedział, że one różnie mniej więcej wskazują, natomiast jest to jak dla mnie minimalny, minimalny błąd dopuszczalny kalibracji. Oczywiście Drager czy Gas Hunter, czy te nowe mierniki stężenia ozonu, które produkują polskie firmy, są dużo lepsze, to nie ma co ukrywać. Natomiast ja się posiłkuję tym, co mam, jest to dla mnie tylko w formie testowej, konsumenckiej. Pokazuję Wam i nagrywam poradnik, w jaki sposób przygotować się do ozonowania mieszkania, czy też użyteczno-, budynku użyteczności publicznej. To, co zrobiłem, tak jak powiedziałem, to obliczyłem sobie całą kubaturę. Przepraszam, że tak kręcę się i mamy przedsionek, piwnicę to tam na koniec, łazienka, kuchnia, salon, sypialnia i wejście hol. Są to takie małe pomieszczonka. Razem zsumowaliśmy i wyszło nam cały dom pięćdziesiąt dwa przecinek dwa dziesiąte metra kwadratowego i sto dwadzieścia sześć przecinek siedem dziesiątych metra sześciennego. Piwnica to pięćdziesiąt metrów kwadratowych, pi razy oko razy drzwi i sto cztery przecinek trzy dziesiąte metra sześciennego. I podzieliłem sobie to tak jak powiedziałem. Tutaj mamy salon, tutaj mamy sypialnię. I słuchajcie, przy ozonowaniu w zależności jakiej chcecie dobrać metody, tu akurat mamy mm, zabicie wirusów, yy, jakichś tam bakterii i tak dalej, i tak dalej, więc będzie to odświeżenie mieszkania i dobrałem tutaj dwa generatory ozonu o łącznej sumie, w sumie mamy około pięćdziesiąt gram ozonu na godzinę na produkcję. Czas ozonowania to pół godziny. Kubaturę widzieliście wcześniej, jak nie, to zaraz powtórzę. Odświeżymy w wysokim stężeniu. Myślę, że powinniśmy osiągnąć tutaj grubo powyżej czterech, pięciu, może nawet więcej, siedmiu P P M-ów. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywać. Natomiast tu pozbędziemy się całych wirusów osłonkowych oraz innych wirusów, bakterii, e, roztoczy i innego rodzaju związków, które mogłyby być szkodliwe dla tego pomieszczenia. Dodatkowo na koniec, tak jak powiedziałem, zamgłowię pomieszczenie, ale o tym w następnych odcinkach. Więc bierzmy się do pracy. Więc dobrze, generatory ozonu mamy ustawione po przekątnych, żeby nie było. Ozon będzie penetrował całe to pomieszczenie. Poczekamy, aż wystartuje jeden generator, za chwilę drugi generator. Tamten występu-, wystartuje wcześniej, bo ma krótszą zwłokę. Ten wystartuje troszkę później. Obydwa są ustawione na trzydzieści minut pracy. Wstawimy miernik i zobaczymy, jakie stężenie uzyskamy.